Hejka kochani.
Hejka kochani, z tej strony Halszka.
I Natalia na kanale Dwustronne.
I w dzisiejszym odcinku przychodzimy do Was z polecajkami książek na zimę.
Tak. <laughs>
Tyle, nic więcej nie trzeba tłumaczyć. Ja już się tutaj schylam powoli po moje książki, ale nie mam tutaj ze sobą wszystkich, które... Dobra, potem mi podasz, <laughs> bo przecież jedną mam. Jeszcze dwie mam. Ja, kochani, jest bardzo późno i ja już nie ogarniam trochę.
O, znowu się ziewa. O, się ziewa, no.
No, więc potem sobie po prostu sięgnę po te dalsze książki, bo już zdążyłam zapomnieć, żeby je wyciągnąć. To co? Zaczynać?
Można zaczynać.
Dobra. Pierwszą książką, a właściwie dwiema, tak zamiennie, które Wam polecam, są dwa kryminały Ruth Ware, jedno po drugim, albo W ciemnym, mrocznym lesie. Przy czym uważam, że w sensie, bo oba rozgrywają się zimą. Oba mi się podobały. Przy czym to jest takie bardziej, <laughs> pomimo że oba są zimowe, to to jest bardziej zimowe, bo tutaj mamy ludzi, którzy pojechali na narty i utknęli w domku na takiej górze, bo zeszła lawina. No i nie ma nic bardziej po prostu zimowego.
No tak. <laughs> Jest to zimowe.
No
Nie ma nic bardziej zimowego. Lawina, będzie śnieg wszędzie.
no po prostu, no nawet ta okładka jest po prostu tak zimowa, że to się nie da.
Niezaprzeczalnie zimowa jest ta książka, tak.
Tak. A <laughs> w ciemnym, mrocznym lesie też jest zimowe, ale no...
Nie da. Ale okładka jest taka bardziej jesienna.
To prawda. Więc to są pierwsze dwie książki, które Wam polecam i podobały mi się. Bo ja generalnie czytałam właśnie
Przepraszam, bardzo przepraszam.
<laughs> parę książek Ruth Ware i tylko jedna mi się nie podobała, a żadna z nich nie była tą, która mi się nie podobała, był Dzień Zero.
<laughs> Tak. Przepraszam, może ja tutaj umieram w tym kącie, tutaj w tym rogu, tutaj jest, ja tu ziewam, kaszlę, pluję, po prostu <laughs> masakra, co się dzieje, jeszcze chrypkę już zaczęłam mieć znowu. Ja polecam Ucałuj ją ode mnie, póki jeszcze to oglądacie, póki jeszcze mamy waszą tutaj uwagę. To jest książka świąteczna, wspaniała. Mamy tutaj LML,
WLW.
Jezus, WLW, tak, WLW. Mamy tutaj różne reprezentacje LGBTQ+. Mamy tutaj świąteczny klimat, mamy tutaj lepienie pierniczków, ubieranie choinki, śnieg, wiecie o co chodzi, rodzinną atmosferę, fake dating. Świetne, świetne, świetne. Nie będę tutaj się za bardzo zagłębiała w fabułę, po prostu Wam bardzo polecam na święta. Wprowadza bardzo świąteczny klimat ta książka, więc polecam.
I my będziemy czytały ją na święta, to znaczy przynajmniej ja.
Też będę słuchała.
Okej.
No, bo mamy ją na klubie książki.
Tak, więc przez święta planujemy ją, no, ja się z nią zapoznać, a Natalia ponownie przeczytać, więc możecie do nas dołączyć.
<laughs> Tak.
<laughs> I razem z nami czytać. Dobra. Drugą książką jest Miasto Niedźwiedzia Fredrika Backmana.
Ja generalnie bardzo polecam tą książkę. Ja generalnie bardzo lubię Fredrika Backmana, a <laughs> ta książka ma miejsce w takim, wiecie, miasteczku, w którym bardzo ważną rolę odgrywa hokej i tak dalej, więc wiecie, to wszystko się rozgrywa, po prostu te rozgrywki na lodzie i tak dalej. No zresztą miasto niedźwiedzia, no okładka znowu jest zimowa.
No widać. Widać.
Tak, no i książka jest cudowna. W sensie tutaj są właśnie te ludzkie, dużo ludzkich dramatów i tak dalej. Właśnie jest to <laughs> gloryfikowanie, takie gloryfikowanie hokeja trochę jest przedstawione właśnie, jak żyje ta społeczność, jak ona jest uzależniona od fabryki, która tam się znajduje, dlaczego oni właśnie bardzo chcą wygrać mistrzostwo, są taką oddaloną trochę od pozostałych, no nie bez przesady, <laughs> ale są właśnie trochę odcięci od po prostu innych miast i dlaczego oni właśnie chcą, bardzo im zależy na wygraniu tych mistrzostw hokeja.
Cywilizacji? Zresztą, <laughs> jak kredens już.
Generalnie super, bardzo mi się podobała ta książka. Jeszcze są, no jest dużo innych dramatów ludzkich, tak? Przeróżnej maści po prostu. Jak to u Fredrika Backmana trochę.
Mhm. Znaczy no, czytam jedną książkę Fredrika Backmana, ale tak, totalnie tak.
No, ale tak, no zresztą, no, tak jak wszystkie inne jego książki potrafi złapać za serduszko. Dziękuję za uwagę.
<laughs> Kochani, nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Barbarzyńców z lodowej planety. Tam to jest dopiero zimno i zima, i śnieg, i po prostu wszystko.
Tutaj jest tylko lodowisko, tam lodowa planeta.
Tam jest lodowa cała planeta, lodowi ludzie, w sensie wszystko jest, wszędzie jest zimno, zamiecie śnieżne i wiecie, w porze jest pora jakaś, nie pamiętam, ale jest pora sroga, to coś takiego, czy pora zimna, coś takiego i to jest właśnie pora letnia, jest potem jeszcze pora sroga, czy coś takiego.
Mhm.
Albo w ogóle jeszcze czegoś inaczej jest to znaczy, ta pora sroga już jest letnia. W każdym razie jest tam zimno i rozgrzewają nas barbarzyńcy z lodowej planety. Jest to książka 18+. Jest to swoimi, oni mają gorące ciała w tym wszystkim po prostu, ale są niebiescy.
Swoimi lodowatymi ciałami.
I generalnie, kochani, jest to książka 18+. Jest to sci-fi, ale bardzo erotyczne, więc no, jeżeli
Jeżeli lubicie takie książki.
lubicie sci-fi erotyczne, to bardzo wam polecam Barbarzyńców z Lodowej Planety. Ale nie, jeżeli lubicie książki erotyczne, to może coś nowego, może sci-fi.
<laughs> Takie crazy książki trochę, po prostu, wiesz.
Tak, crazy książki, bardzo crazy, super crazy takie książki, tak. I one są głupkowate, lekkie, więc polecam.
Jak lubicie sci-fi, to niekoniecznie, ale jak lubicie crazy romance, to tak.
Idealne na zimę. Tak, wiecie, to są tacy big boy, którzy was rozgrzeją tą zimową porą.
<laughs> Lepiej niż nie jeden kocyk.
Tak. <laughs>
O matko. Dobra, kochani, kolejną moją propozycją jest... A, może tak pojadę. Już dobra, już nie sięgaj. Red, White and Royal Blue jest tam za Natalią. Nad głową Natalii. To było, no nawet nie jest moja. To jest Natalii.
A, o, myślę, że zapomniałam. Że cię policzyłam.
Tak, tam mam kubkę twoich książek. W sensie te dwie kubki, po dwie książki. To są twoje książki. I jest to Red, White and Royal Blue, ponieważ, kochani, moim zdaniem największe zawiązywanie po prostu uczuć i tak dalej odbywa się właśnie zimową porą. W sensie w okresie takich święta dziękczynienia. No jest koniec listopada. Dla mnie kalendarzowa zima? Co? Nie. To zima to już się zaczyna, kochani.
To grudzień. Grudzień to już jest zima, ale w środku zima.
<laughs> A tu jest właśnie koniec już listopada, to też już powiedzmy, że jest zima.
Mhm.
Potem jest, no są święta, potem jest Sylwester i tutaj właśnie są takie najważniejsze moim zdaniem momenty. Bardzo mi utkwiło z tej książki właśnie ta zimowa pora, no bo wiadomo, potem jest już lato i tak dalej, ale ta zimowa pora najbardziej mi utkwiła w pamięci w tej książce. No a poza tym romans też super, więc to też wasze serduszka rozgrzeje, moim zdaniem.
<laughs> Dobra. Ja mam dalej Bielszy odcień śmierci i tutaj jest kryminał, ale on jest tak mroźny, bo tam to jest w Szwajcarii, właściwie trochę na granicy Szwajcarii z... Z czym to mogła być Szwajcaria graniczyć? Z Francją?
Mhm.
<laughs> No, gdzieś tam, gdzieś tam. Tuluza? Czy Tuluza? Czy to coś mi mówi z tej książki? Widzicie, ja już nawet nie pamiętam. Ale generalnie jest tutaj zagadka kryminalna, właśnie to dzieje się no, tam gdzieś w górach, więc tam jest jeszcze zimniej. No i tak, nie wiem, czy tu mówić coś więcej. No w sumie no jest to książka taki trochę kryminało-thriller. Mamy takie miasteczko, w którym dzieją się różne jakieś takie makabryczne zbrodnie. Najpierw dzieje się trochę makabryczna zbrodnia, bo znajdują ciało konia, takie bardzo zmasakrowane, no ale potem już zaczynają ginąć ludzie. Też niedaleko tego właśnie miejsca, gdzie ci ludzie giną, jest zakład psychiatryczny, więc mamy troszeczkę dwie perspektywy. Mamy perspektywę tego detektywa, który właśnie rozwiązuje zagadkę, ale też mamy perspektywę takiej pani, właśnie nie pamiętam, czy ona była, nie wiem, czy ona była psychiatrą, ona chyba była psychiatrą, która właśnie była w tym zakładzie psychiatrycznym dla, to nie był zakład psychiatryczny, to był zakład dla takich najbardziej, najgorszych zbrodniarzy.
Mhm.
Więc, ale ona tak właśnie pod względem takim, ale chyba właśnie zakład, kurde, tutaj mam problem, czy powiedzieć, czy to był zakład dla tych największych zbrodniarzy, czy zakład dla tych największych zbrodniarzy psychiatryczny. W sensie, wiesz,
W sensie, że zamiast siedzieć w więzieniu, to siedzą po prostu w psychiatryku.
w psychiatryku, ale ci najgorsi. Ci najgorsi w psychiatryku, no.
Okej.
Psychiatryk dla najgorszych jakby.
Chyba takie coś, więc no tam wiecie, są pewne podejrzenia, że coś tam stamtąd, ktoś tam coś tam robi.
Mhm.
Więc generalnie polecam właśnie na zimę. Mi się podobało, jest to taki, ale jest to taki bardzo męski thriller. W sensie jest napisany, kryminał, jest napisany przez mężczyznę, bohaterowie są bardzo tacy zmężczeni, nawet kobiece bohaterki są jakby właśnie takie bardzo zmęszczone, więc jest taki, nie wiem czy typowo, no bo nie czytam, ale jest to taki bardzo męski właśnie kryminał. No więc właśnie czuć ten luz, więc fajnie na zimę, coś takiego.
Ja jeszcze mam tutaj dwie książki i nie wiem, która z nich jest bardziej zimowa, ponieważ obie nie są zimowe, ale kojarzą mi się z zimą po prostu. Dobra, to najpierw o małych kobietkach powiem. Małe kobietki, ponieważ zaczynają się zimą. Zimą też właśnie tam na początku są święta, coś tam, no dużo właśnie się rozgrywa na początku zimą, potem właśnie już są dalej, tak? Ale właśnie to pierwsze takie uderzenie, to pierwsze spotkanie z małymi kobietkami odbywa się zimą i dlatego mi się kojarzą z zimą. Ja w ogóle jeszcze nie oglądałam filmu.
Ja właśnie chyba nie przeczytam Małych Kobietek, bo nie wiem, piękne mają, bardzo ładna jest ta książka, ale nie, w ogóle nie czuję tego, żebym chciała przeczytać, a przez to jak przeczytam Evelyn Hugo, to tak jakoś chcę je bardziej jeszcze obejrzeć.
Okej.
Wiem, że jej tam nie ma, <laughs> ale jakby wiesz, o co chodzi. Przez to, że one tam były takie ważne, to jakby tak trochę pomyślałam sobie, że chciałabym obejrzeć Małe Kobietki.
Wiem. Rozumiem. Rozumiem, ale no ja polecam. Ja przeczytałam Małe Kobietki, podobały mi się Małe Kobietki, mają piękne wydanie Małe Kobietki i
Bardzo są ładne Małe Kobietki.
no polecam po prostu na zimę. Super, bo właśnie no wiecie, tam jest ta rodzina też wasze serduszko ogrzeje. To jest taki rodzinny czas po prostu te święta. I super. Czasem złamie serduszko, czasem ogrzeje. Wszystko, czego pragnie człowiek w życiu.
Jezus Maria. Ja też mam taką książkę, która czasem złamie wasze serce, a czasem ogrzeje. Jest to Małe życie. Małe kobietki, małe życie. Dlaczego zimą? Nie wiem. Nie widzę dla tej książki lepszej <laughs> pory roku jak zima. Bo te długie wieczory...
Czytała się <laughs> zimą?
Właśnie nie pamiętam. Właśnie totalnie nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy czytałam tę książkę.
Okej.
Ale wiecie, te zimne, ciemne, już takie niefajne wieczory, nie wychodzicie z domu, więc to jest idealny czas, żeby przeczytać tą cegłę, bo jest po prostu ogromna.
Chyba że wychodzicie z domu.
Okej, kochani, jak wychodzicie z domu, to spoko, ale jak nie, to Małe życie <laughs> sam raz dla was. I też tam właśnie jest takie... Nie wiem dlaczego, nie jestem w stanie powiedzieć, ale ja czuję, że po prostu ta książka jest dobra na zimę.
Ja rozumiem.
<laughs> Po prostu małe życie.
Ja miałam parę właśnie takich książek, które myślałam właśnie, że są zimowe. I ja tak bardzo myślałam, że one są zimowe, że ja sobie nawet mówiłam, że one się toczą zimą. I po prostu to sprawdziłam dzisiaj.
I nie toczyły się zimą.
No, ale po prostu Małe życie, myślę, że to jest właśnie taki dobry czas, bo nie jest to dobra książka na jesień, bo ona nie jest jakaś mroczna. Jesień w ogóle mi się nie kojarzy z jesienią, no na lato i wiosnę też zdecydowanie nie. Po prostu na zimę, też taki rodzinny czas.
Mhm. Po prostu nie ma kiedy lepiej ją czytać.
Nie ma kiedy lepiej ją czytać, tak. Też tam jest właśnie opowiedzenie o życiu czyimś, takie, to jest taka historia o życiu, taka czasem brutalna, czasem szczęśliwa, takie są wzloty, upadki. Też są właśnie, bardzo dużą rolę odgrywają ci ludzie wokół naszego, powiedzmy, no jeden bohater jest taki najbardziej główny jakby w całej tej książce, ale mamy czterech różnych głównych bohaterów, ale też czasem są takie właśnie rodzinne rzeczy i tak dalej, no kojarzy mi się z takim zimowym czasem.
Mhm.
No.
Tam są też właśnie, z tego co kojarzę, jest właśnie grupa przyjaciół, nie?
Tak.
No to właśnie, no to z jakiegoś powodu też Friendsów na przykład zawsze się na zimę odkopuje, nie? Właśnie jakieś Gilmore Girls bardziej na jesień, a jak już się powoli zaczynają robić dłuższe wieczory, ale Friendsów też się zawsze tak na zimę odkopuje.
No, nie wiem, no tak właśnie, tak pasuje.
Tak, to prawda. Rozumiem twój wybór. I moim ostatnim wyborem na książkę, która też nie jest zimowa, ale też jednym toczy się po prostu częściowo zimą, jest Mój rok relaksu i odpoczynku, ponieważ trwa rok, <laughs> więc jedną z pór roku jest zima. I też mi jakoś ta zima, szczerze mówiąc, zapadła mocno w pamięć w tej książce, bo wydaje mi się, że też najwięcej się podczas tej zimy działo.
Mhm.
Tych takich początkowych fragmentów. Ja właśnie nie pamiętam, bo ja nie mam tej książki tutaj i nie pamiętam właśnie kiedy ona się zaczynała, ale wydaje mi się, że właśnie najwięcej takich znaczących po prostu wydarzeń wydarzyło się zimą w tej książce.
Mhm. Mhm.
Dlatego mi się kojarzy z zimą. Zresztą zima to bardzo depresyjny czas tutaj, więc idealny czas na tą <laughs> książkę, żeby się dopić.
O, świetnie. A nie myślisz, że to jesień jest bardziej depresyjna niż zima?
Po prostu jeszcze.
Nie wiem.
Nie wiem. Dla mnie najbardziej, no w sumie teraz,
Jak to zima? Przecież są święta. Kocham święta. Kochacie święta? <laughs> Ja kocham święta.
ale <laughs> najbardziej depresyjny jest ten moment właśnie, jak już się skończy taka ładna jesień, ale się jeszcze nie zacznie, tak, a jeszcze się nie zacznie ładna zima.
Kocham święta. Jest plucha.
To jest najgorszy okres. Ten okres, w którym jesteśmy teraz, znajdujemy się teraz, to jest najgorszy okres.
A potem jest ładna zima, potem jest mróz i <laughs> błyskawica.
Tak.
Potem zapominamy, że są święta. Jeździmy po, wiecie, po chodnikach. Jest masakra.
Jakub wczoraj ustalał jakieś, nie pamiętam, ale ustalał jakieś terminy na styczeń i zapytał mnie, czy nie ma w tym czasie ferii. A ja mówię, ale co to zmienia? My nie mamy już ferii, nie chodzimy już do szkoły. <laughs>
A on na serio, tak? Czy co?
Tak. Zapomniał.
Jeju. O Boże.
To przykre. Może sobie zrobić ferie, może sobie zrobić ferie.
Który pytał, czy nie ma w ferii. Oh.
Ojej, ale to dla niego bardzo depresyjna jest ta zima. Ja mam tutaj Karawal. Ale dlatego, że wyszło <laughs> spektakular, kochani. No kurde, trzeba to przeczytać. Boże, jakie to jest piękne. Jaka ta książka jest piękna, jest cieniutka. Jest w miękkiej oprawie, ma białe kartki w ogóle, ale jest to tak piękne wydanie. Właśnie to jest opowiadanie świąteczne ze świata Karawalu.
Mhm.
A karawal, karnawał jest zimą, wiecie, o co chodzi. No karawal to jest taka gra i ona jest taka też tam, no może nie do końca jest zimowa, ale też nie mogłabym powiedzieć, no, może trochę letnia, nie wiem. W każdym razie, no po prostu teraz wyszło to wydanie Spektakular, więc ja do tego musiałam po prostu powiedzieć o tym Karawalu i musiałam powiedzieć o Spektakular.
To nie jest istotne.
Jakby ktoś przeczytał Karawal i po prostu pominęła go informacja o tym, że wyszło Spektakular w Polsce, to mówię, bo ja jestem zaskoczona, jakie to jest świetne wydanie, ile tam jest ilustracji w środku, no piękne jest to wydanie, więc
Czyli generalnie polecasz spektakular, ale trzeba po prostu Karawal <laughs> przeczytać najpierw.
no Spektakular to jest opowiadanie do Karawalu, więc wspominam po prostu o tej książce. A ja mam jeszcze jedną książkę, Dwory. Bo dlaczego mi się kojarzy z zimą? Bo na początku tej książki jest właśnie zima.
Mhm. No, to jest po prostu idealny <laughs> argument do każdej książki. Książka zaczyna się zimą.
<laughs> No jest zima, ale ta książka jest taka, wiecie, ciepła, rodzinna. Znaczy no, Dwory może jeszcze pierwsza część nie do końca. Ale właśnie te książki są takie... One są takie sielankowe. Mało tam się dzieje.
Naprawdę?
W sensie pierwsza część jest troszeczkę cięższa.
Mhm.
A potem one trochę są takie sielankowe. W sensie no dzieją się tam jakieś rzeczy trudne i tak dalej, ale to są takie rzeczy poboczne. <laughs>
Okej.
To są takie, wiecie, no ważne są te relacje między bohaterami, ci bohaterowie są ważni, więc według mnie właśnie to jest dobry czas na Dwory, zima.
Okej. Mi się dwory zupełnie inaczej kojarzyły.
Z czym?
Z jesienią bardziej.
Nie, z jesienią nie.
No ja nie czytałam oczywiście. Dlatego wydaję opinię właśnie.
No spoko.
<laughs> Tak lubię.
Dobra, no co, kochani, wszystko.
No, dziękujemy Wam za oglądanie.
Boże, jakie szybkie odcinki, co my przestałyśmy mówić? Co my powiedziałyśmy na tym odcinku przez 17 minut? Opowiedziałyśmy o 10 książkach.
To prawda.
Zmieniłyśmy się.
Zaczęłyśmy mówić krótko o książkach.
Zmieniłyśmy się.
Niesamowite. A to są książki, o których coś wiemy.
Tak.
My potrafiliśmy więcej mówić o książkach, o których nie wiemy.
Tak. Nie wiem, co się wydarzyło. Czy to dzisiaj, czy to tak zostanie. Może dobrze by tak zostało.
Może dzisiaj, bo to jest nasz trzeci odcinek, który dzisiaj nagrywamy.
Tak, dzisiaj ciężko. I to ja już, bo my jesteśmy po klubie książki, ja już na klubie książki miałam ciężko ze sobą.
Jeszcze jesteśmy po pracy.
Tak, no.
<laughs> Jesteśmy po 8 godzinach pracy.
Bo pracy też było, w pracy też dzisiaj było ciężko. Dzisiaj był ciężki <laughs> dzień.
Więc no, jesteśmy trochę zmęczone, więc może dlatego.
Mhm. Ale to dobrze. <laughs> No już dobrze.
To dobrze. Myślę, że docenicie to. <laughs> Dziękujemy i piszcie, co wy będziecie czytać zimą.
A bo to nie jest nasz TBR Halszka.
A, <laughs> no widzicie.
<laughs> Ale piszcie wasze polecenia na zimę, bo my jeszcze nie mamy.
Tak, może my je przeczytamy, bo jeszcze nie mamy TBR-u.
Tak, my jeszcze nie mamy TBR-u, no więc musimy coś ustalić i zobaczymy, jak nam pójdzie. A tobie jakiś TBR jesienny?
A ja nie pamiętam, co ja tam miałam. Miałam Króliczka.
Ja czytam.
Miałam Ex-Hex. Przeczytałam obie.
O! Jak chcesz przeczytać już?
Tak.
Fajne było?
Tak.
O!
Podobało mi się. Całkiem.
Halszka nie jest czarownicą.
Nie jestem.
Albo Halszka poznała jakiś sabat, dołączyła do sabatu i nie może nam powiedzieć.
Nie. Nie jestem, niestety.
No nie, ale lipa.
Przepraszam. Ale gdybym była w sabacie, to bym to samo powiedziała.
<laughs> To jest takie, nikomu nie powiem, ale będą znaki, więc kochani, musimy się dopatrywać znaków, czy coś nowego się nie zmieniło się.
Ale niestety.
Generalnie klątwa, którą Halszka na mnie rzuciła, nie zadziałała, dzięki Bogu. Więc...
No bo jeszcze wtedy nie byłam czarownicą.
<laughs> Ale nie rzucaj jej teraz, proszę.
Dobrze.
Byś mogła. Nie chcę mieć penisa. Nie wiem w ogóle, dlaczego tak powiedziałaś. <laughs>
Ja też już nie pamiętam kontekstu.
Ja też nie. Więc kochani,
Przykre. Dziękujemy.
tak. To jest bardzo przykre, ale dziękuję.
Musicie w związku z tym zostawić łapki w górę i komentarze.
Tak, komentarze wspierające Halszkę, żeby nie było jej smutno w tą zimę.
Tak.
I rozgrzać jej serduszko, mimo tego, że nie stała się czarownicą.
A może ja rozgrzeję wasze?
<laughs> Dobra, dziękujemy.
Dziękujemy. To już trzeci raz.
<laughs> Ja w poprzednim odcinku mówię, ale po co dziękujemy? <laughs> Teraz dziękuję, kochani, dziękuję. Dobra, już bo jesteśmy, widać, że my jesteśmy tak zmęczone, że nas rozbawia wszystko. Więc łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku, oby za tydzień w niedzielę o 11:00. Pa.
Pa!